Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest ze mną Kuki.
Siemanko wszystkim.
No, jest to taki krótki wywiad z Kukim właśnie, mm, więc zadam ci teraz pierwsze pytanie. E, jak zacząłeś z YouTube'em? Jak to w ogóle było, że pojawiłeś się tutaj?
Na YouTubie. Jak ja się pojawiłem na YouTubie? Kurna, chłopie, to jest dobre pytanie. Aczkolwiek odpowiadam na nie drugi raz, <laughs> bo ci kompa wywaliło. No dobra, to zaczynamy z, z YouTube'em. No, jako że trzy lata temu pierwszego laptopa jako załatwiłem sobie, raczej kupiłem i była taka opcja, że wcześniej jak ten YouTube powstawał i tak dalej, on tam piął się w górę. Musiałem oglądać to na wszystko na stacjonarce u brata w pokoju, przez co no, musiałem mieć w, o jakieś ograniczone limity czasowe. No i bardzo się jarałem tym, to bardziej napędzało, żeby właśnie siadać do tego YouTube'a, było fajne, bardzo dużo materiałów na YouTubie. No i jako że pojawił się laptop, no to oczywiście coraz bardziej, coraz bardziej oglądałem w swoim pokoju, w zaciszu swojego pokoju. No i jako że graliśmy z bratem bardzo często w Call of Duty, stało się tak, że gadaliśmy między sobą, jeszcze nie mając komunikatorów typu Skype czy T S, <laughs> gadaliśmy ze sobą poprzez, no wiecie, przez korytarz, <laughs> Drżą, da, darcie mordy w zasadzie było. No i mówię, czemu nie nagrać takich rozmów, jak gramy właśnie w Koda i wrzucić to na YouTube'a. No i tak to się zaczęło.
No, a w ogóle opowiedz nam coś o sobie, kim jest Kuki, tak z tej drugiej strony.
Kuki. Kim jest Kuki? Kuki jest panem, chłopakiem w wieku dwudziestu lat, który studiuje, który no, zajmuje się różnymi sportami typu siłowe, typu piłka nożna, aczkolwiek niedługo zabieg będę miał na nogę i muszę niestety to odstawić. Co tu jeszcze by powiedzieć o Kukim? Kuki zajmuje się hobbystycznie YouTube'em, którym no, jara się w dużej części, bo fajnie jest docierać do ludzi, a innymi rzeczami takimi jak sprawy domowe tak samo różnie można się zajmować, spotykać się ze znajomymi, no dużo rzeczy, które można by wymieniać, ale o tym, no, no nie jest to o tym nagranie, tak?
No tak, a jakie jeszcze masz hobby oprócz piłki nożnej, oprócz nagrywaniu na YouTube?
Znaczy to zależy, o jaką sferę pytasz, bo tu można różne rzeczy przytoczyć, można kurna jakieś, ja wiem, jakieś sporty, znaczy typowe oglądanie, czy tam kibicowanie czemuś. Można tutaj jakieś gazety przytoczyć, czy też popularno-naukowe jakieś, wiesz, magazyny, coś takiego, w ten sposób, o.
Mhm. Mm, A jak w ogóle się czujesz, mając już ponad tysiąc sto widzów?
Mając ponad tysiąc sto widzów, wiesz, ja Nie wiem, bo jak, jakkolwiek bym teraz nie odpowiedział, tak każdy odbierze sobie, powie, mhm, ta na pewno. <laughs> Ale ja, ale ja myślę, że czuję się tak, jakbym, pff, kurna, jakbym miał tego pierwszego widza na swoim koncie. Nie wiem, nic się nie zmieniło w zasadzie. No tak jak odpowiadałem wszystkim na wiadomości, tak nadal odpowiadam. Dużo tego jest, to jest. Trudno się mówi, no.
Mhm. A twój taki pierwszy sprzęt, jeżeli chodzi o kompa albo konsolę, bo mówiłeś, że brata, u swojego brata siedziałeś na kompie, ale może jakaś konsolka.
Znaczy, no tak, znaczy no było tak, że najpierw mieliśmy jakiegoś, jakieś Atari czy coś, jeszcze nie wiem, takie stare, bardzo, kurna, takie czarne i duże, nie wiem nawet jak to się nazywało, to było człowieku, no mega, tam pięć gier było i to było wszystko, no nie? A później to jakoś tak było, że ten, że pojawił się Pegasus i tak dalej. No oczywiście później skok cywilizacyjny dostałem na, na komunie PlayStation, ale dostałem też hajs, czyli że mogłem kupić sobie pierwszego kompa. Ja pierdzielę, jakie to był, jakie cudo to było technologiczne, które miało chyba siedemset megaherców, tak. <laughs> Także procek nie z tej ziemi był. No to ja wiem, wtedy się grało w coś takiego jak N B A. Pamiętam pierwsza gra, no od razu z kompem jakoś tam było. Jeszcze ktoś to składał i po roku czy dwóch, no to już ten komp się nie nadawał na żadne nowsze gierki. Pamiętam jak był Need for Speed Underground, jak wyszedł, <laughs> to zainstalowałem to. No i niestety zamiast grafiki to tylko szkielet jechał i nic innego nie było widać. No tak to wyglądało. No i w sumie co, no. Siedziałem tylko u brata właśnie, no bo ten komp był u brata w pokoju, no niestety tak się zdarzyło. Miałem kurna jakieś ograniczenia w domu, nie wiem dlaczego. <laughs> No i musiałem sobie dawać radę.
No, a tak w ogóle jaka jest twoja ulubiona gra, jeżeli chodzi o przez ten cały okres, twoja gra, w którą najlepiej ci się grało?
Ja wiem, no jakoś tak sentymentalnie to jeżeli do tego podejdziemy, to hmm, z PlayStation, no jeżeli, znaczy no chyba nie da się tak określić najfajniejszą grę życia ogólnie jaką do tej pory grałem. Nie mam chyba tak, nie ma czegoś takiego. Moim zdaniem na każdą platformę ja tam bym mógł wy-, wymienić jakieś tytuły, typu na wiem, na PlayStation jeden, na PlayStation dwa, na P C ta, czy tam Xboxa. No i tak myślę, że ja wiem. Na przykład, o, zaczynając od Pegasusa, no to co tam mogło być najfajniejsze? Mikromaszyny, Contra, Super Mario Bros. No to co, co każdy chyba grał.
Aha.
A na, Play, a na PlayStation to ja wiem. Pierwszą grą, którą miałem od razu z PlayStation, bo to były jakieś, nie wiem, promocje czy coś, dostałem Need for Speed Road, Road Challenge czwórkę to była, no to chłopie, to była grafika taka, że ja myślałem, że to jest cudo, a to była taka pikseloza, że ja pierdzielę, do tej pory wspominam. <laughs> No i jakieś, jakieś Medal of Honor czy coś takiego. No dużo tego mam, półki mam ze trzy człowieku z tymi płytami, do tej pory stoi. I jak stało, tak sobie niech stoi. A na peceta, ja wiem, dużo jest tych gier, no pff, ja nie wiem. Ja miał tak ci teraz wymieniać na szybko, to no nie, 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 nie jestem w stanie w zasadzie.
A tak w ogóle, jak oceniasz tego nowego Need for Speeda, w którego teraz w sumie grasz, który pojawia się coraz częściej na twoim koncie, no koncie, kanale.
Kanale. Tak jest, no. Jeżeli przy... no, bo ja mogę mam porównanie, no nie, co tam się zmieniało przez te lata, zwłaszcza ze PlayStation jeden, jak tam początkowała ta firma cała E A Games, to było wtedy, nie, Electronic Arts, coś takiego. No i teraz to się tam zmieniło, przearanżowały się te firmy. Ja wiem, wszystko idzie w dobrą stronę, ale przez trzy cztery lata, jak wychodziły te Need for Speedy typu Undercover, jakieś Shifty, no przy Pro Street, to było, ja wiem, próbowanie czegoś nowego, ale tak naprawdę nic to dobrego z tego nie wyszło i tak naprawdę dawkowanie tych, dawkowanie jakichkolwiek nowinek technologicznych typu grafika, typu tutaj jakiś nowy silnik dodali, a w Most Wantedzie tym najnowszym wszystko fajnie wyszło, ale zabrakło czegoś takiego jak fabuła i to, co ludzie najbardziej bardzo hejtują, że nie ma tuningu, aczkolwiek to mi w ogóle nie przeszkadza. Tak nawiasem mówiąc, no to bardzo fajny tytuł, ale, ale na pewno zaskoczy nas nowy tytuł, którym będzie, obstawiam, że Underground trójka.
Mhm, no i wiesz co, szczerze mówiąc, więcej pytań nie mam. E, dzięki Ci za ten krótki wywiad. E, w każdym razie, jeżeli chcecie o coś zapytać Kukiego, to zapraszam na jego kanał, oczywiście link będzie w opisie.
Piszcie na prywatną, tak jest.
No, zaspamujcie mu trochę pocztę. No i co, ja się z wami wszystkimi żegnam.
Tak jest.
Jeszcze raz dzięki, na razie, do usłyszenia, cześć.
No, siemano, dzięki.